Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Baczcie, kochani, tą jakość, ale jestem na dworze, jest już dosyć ciemnawo, ale poczułam taką wewnętrzną potrzebę, żeby porozmawiać z Wami dzisiaj na temat prawdy. Jeszcze lepsza pogoda, jeszcze lepsza pora byłaby, gdyby na niebie był wielki księżyc w pełni, który sprzyja właśnie takim podróżom do wewnątrz siebie i tak naprawdę chwilami ta pełnia jest na tyle intensywna, że nie daje nam nawet szansy na to, żeby nie spojrzeć w głąb siebie, bo pełnia, czy chcemy, czy nie chcemy, odkrywa nasze takie miejsca w podświadomości, których my się nie chcemy, wiecie, których my nie chcemy tykać. To są często nasze lęki i <clears throat> to jest taka nasza konfrontacja, wiecie, sam ze sobą, tak? Jeden do jednego. I to jest bardzo dla niektórych przykry czas, jeżeli się tych lęków ma w sobie bardzo dużo. Kochani, dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami na temat prawdy, ale w takim praktycznym znaczeniu tego słowa, bo powiedzieć, po kiego grzyba zajmować jakąś prawdą o mnie samym. Natomiast, moi drodzy, jest to bardzo ważne. Żyjemy w czasach teraz, gdzie nie zastanawiamy się w większości, co jutro zjem. Tak naprawdę nie mamy jakichś takich większych, globalnie, oczywiście egzystencjalnych problemów. Więc naszym obowiązkiem, naszą odpowiedzialnością za siebie, za świat, za tą rzeczywistość, w jakiej my żyjemy, jest taki aspekt, jakim jest poznanie prawdy o sobie. Człowiek świadomy to jest człowiek, który wie, kim jest. To jest człowiek, który nie traktuje siebie jako zaprogramowanej maszyny, która według określonych przycisków porusza się i działa jak robot. To jest brak odpowiedzialności. Więc ja dzisiaj się ciebie chciałam zapytać, czy ty wiesz, kim jesteś? Czy zastanawiałeś się, jaki jesteś? Czy pytałeś się siebie kiedyś, kurczę, dlaczego inni to potrafią tak, a ja nie potrafię w ten sposób?
Takim fajnym wstępem do tego dzisiejszego naszego rozważania jest przekierowanie Ciebie do jednego z filmów, który robiłam o połączeniu psychologii z astrologią. Zachęcam Cię do tego. Tutaj u góry będziesz miał odniesienie do tego filmu. Bardzo ciekawy i już dużo wnosi do elementu poznania samego siebie. Dzisiaj chciałabym Ci powiedzieć, dlaczego warto poznać prawdę na swój temat. Warto poznać prawdę na swój temat, bo jest Ci łatwiej wtedy żyć, bo patrząc w lustro, widzisz tam siebie i widzisz tam siebie w całym spektrum swoich barw. Bo zobaczcie, my czasami widzimy w nas to, co chcemy widzieć. Widzimy albo, jeżeli mamy na przykład niskie poczucie własnej wartości, widzimy tam tylko złe rzeczy. Widzimy tam tylko jakieś poczucie winy, to, że nie jesteśmy dostatecznie dobrzy i tak dalej, i tak dalej. Albo widzimy siebie tylko ofiarą. A może mamy takie zakusy, żeby nie widzieć w sobie własnych błędów, nie widzieć w sobie własnych wad. I dzisiaj chciałabym Ci powiedzieć, że my wszyscy mamy i wady, i zalety. Księżyc jest raz piękny i go widać w pełni, a czasami go nie widać, tak? I słońce może nas swoim ciepłem oświetlać, ogrzewać, ale może też, nie wiem, popalić naszą skórę, może być zbyt intensywne. My wszyscy mamy swoje cienie i swoje blaski. W każdym z nas jest dzień i jest noc, jest smutek i jest radość. I każdy z nas tak ma. Każdy z nas się wkurza i cieszy. Każdy z nas ma chwilę słabości i każdy z nas ma chwilę triumfu, jakiegoś sukcesu, ale każdy z nas też zalicza wtopy. I warto by było spojrzeć na siebie właśnie pod kątem takich naszych wad i naszych zalet, tego, co nam wychodzi i nie wychodzi. Dlatego, że jeżeli my żyjemy w iluzji takiego patrzenia na siebie przez pryzmat na przykład swoich jakichś nieudanych doświadczeń, albo jeżeli patrzymy na siebie przez pryzmat przekonań, które są w nas, ale które wtłoczono nam gdzieś w dzieciństwie, tak? Że jesteśmy nie dość dobrzy, że tego nie umiemy, tego nie umiemy, że inni są lepsi, albo że nie jesteśmy nic warci, że ktoś robi coś lepiej, a my nie i że my nigdy się do niczego nie nadamy, że nam to nie wolno w ogóle sięgać do gwiazd, że nam to nic nie wolno tak naprawdę. Ale możemy być też takimi dorosłymi, którzy jako dzieci byli w drugą stronę wręcz chowani, że wszystko mi wolno, tobie wszystko wolno i teraz patrzysz na ludzi z góry i patrzysz na ludzi jak na gorszych i to też nie jest dobre patrzenie, tak? Każdy z nas, gdy rozpozna prawdę o sobie, ujrzy swoje cienie i ujrzy swoje blaski. Tak jak wy widzicie mnie teraz symbolicznie, naprawdę nie planowałam tego, ale tak to wyszło. Patrzę teraz w kamerę i widzę, że widzicie mnie w moim cieniu, a jednocześnie też w pewnym zakresie mojego blasku. Widzicie za mną cień. Tutaj papryczkę mam na swoim wielkim tarasie. Widzicie ją, ale widzicie też jej cień. Jak to wszystko inaczej wygląda. Zobaczcie, jak nagrywam dla Was filmy za dnia, czy wtedy, kiedy jest jasno. Zobaczcie, jak inaczej wyglądam niż teraz wyglądam, tak? To wszystko jest prawda na temat tej papryki i na mój temat. Każdy z nas ma właśnie takie swoje dwie strony. I odważnym jest ten, kto zmierzy się ze swoim cieniem, bo łatwo nam jest patrzeć na nasze blaski. Łatwo jest się widzieć w pięknym otoczeniu, z uśmiechem na twarzy, w samych superlatywach. Lubimy, kiedy ktoś nam powie miłe słowo, że jesteśmy tacy fajni w ogóle, tak. Ale nie lubimy za bardzo, kiedy ktoś nam wytyka nasze błędy, nasze jakieś przywary, że może jesteśmy, nie wiem, zbyt nerwowi, że może, nie wiem, zbyt niecierpliwi, tak? I to też się, kochani, skądś bierze. I dla mnie, żeby móc pracować nad jakimiś swoimi, w cudzysłowie, niedoskonałościami, z naszymi jakimiś przywarami, pierwszym etapem jest zadać sobie pytanie, czy ja w ogóle coś takiego mam? Zobaczyć w sobie cień i blask. Świetnym ćwiczeniem, a bardzo prostym jest wziąć sobie kartkę papieru i napisać sobie na tej białej kartce moje plusy, moje minusy, moje wady, moje zalety. Gdzie jest coś, za co się lubię, a gdzie jest coś, za co się nie lubię? Gdzie jest coś, co chciałbym zmienić, bo mi to przeszkadza w życiu? Na przykład moja niecierpliwość, tak? Teraz pracuję ostro ze swoją niecierpliwością.
Bo wiem, że jest to coś, co przeszkadza mi w relacji z innymi. Tak? I niektórzy nie rozumieją tej mojej niecierpliwości. Zadajcie sobie takie pytanie, kim jestem, jaki jestem? Napiszcie sobie to na kartce. I jak już sobie to napiszesz, to zobacz, ile z tych rzeczy, twoich wad i twoich zalet widzi otoczenie. Przeniosłam, kochani, światło, bo już mnie w ogóle nie było widać. Więc wracając. Kiedy słuchasz tego, co mówią ludzie na twój temat i przepuścisz to oczywiście przez filtr serca i porównasz to z tymi odpowiedziami na kartce, które zapisałeś, to bardzo często, tak szczerze w sobie trzeba przyznać, że naprawdę to masz takie cechy, jakie oni w tobie widzą. I trzeba by tu porządnie się nad tym zastanowić, czy oni aby nie mają racji. Możesz też użyć ludzi jako takiego w cudzysłowie narzędzia, a w zasadzie mówi się takiego prezentu, dlatego że ludzie są lustrem, czyli to, czego ty na przykład nie lubisz w ludziach, co cię wkurza w innych, to bardzo często ty masz to w sobie i wkurza ciebie w innych to, co tak naprawdę wkurza cię w samym sobie. Dlatego też możemy skorzystać z tego przy pracy nad sobą. I kochani, tak finalnie, po co nam jest to poznanie siebie? Dlatego, żebyśmy szli w zgodzie ze sobą w życiu, żebyśmy zrozumieli, dlaczego my mamy na przykład takie zachowania, a nie inne. Po drugie, żebyśmy mieli taki spokój, taką uczciwość w stosunku w kontakcie z drugim człowiekiem. Bo jeżeli my znamy siebie i poznaliśmy nasze wady, nasze zalety, to możemy teraz mądrze nimi gospodarować. Czyli tam, gdzie mamy coś do poprawienia, bo na przykład raniliśmy naszych bliskich, to tak naprawdę możemy to zmienić. I w kontakcie z ludźmi, z drugim człowiekiem będzie nam wtedy lepiej, dlatego że nasza relacja będzie czysta, uczciwa, nie będzie w niej fałszu, nie będzie w niej kłamstwa. A wiecie, że jeżeli wy wysyłacie prawdę do kogoś, to ta prawda przychodzi również do was. Więc to jest bardzo ważne poznać prawdę na temat samego siebie, dla samego siebie, żeby wiedzieć, w czym ci jest łatwo, w czym ci jest trudno, co ci pomaga, a co ci szkodzi i to jest w tobie i co możesz zmienić w sobie, żeby ci było w życiu lepiej. Oraz pomaga to w kontakcie z innymi. Kochani, tutaj siedzę teraz i po prostu lata Cała masa nietoperzy, bardzo nisko latają, więc niech nietoperz będzie Ci przewodnikiem na to spotkanie z tym swoim takim wewnętrznym cieniem, bo nietoperz zawsze znajdzie wyjście z ciemnego tunelu, tak? On widzi w ciemnościach, on umie poruszać się w tych miejscach, w których my byśmy powiedzieli, że no już nic nie widać i nic tam nie ma i nie da się stąd wyjść. Więc wrzuć sobie na tapetę nietoperza w telefonie albo gdzieś tam na laptopie. I pamiętajcie, kochani, że to poznanie siebie, tak jak mówię, w tych superlatywach jest fajne, super, ono nas wznosi i podnosi. Natomiast ten problem, który my mamy z zobaczeniem naszego cienia, jest dlatego problemem, bo my nie chcemy skonfrontować się z czymś negatywnym na nasz temat. Ale to ćwiczenie i poznanie tej prawdy, tego cienia w tobie nie ma za zadanie ciebie zniszczyć, nie ma za zadanie ciebie, wiecie, przybić gwoździami po prostu do dna, na którym już jesteś. Nie. To ma spowodować, żebyś zobaczył, gdzie możesz coś zmienić w sobie. Poza tym te negatywne rzeczy na nasz temat, pamiętajcie, że pochodzą z naszego dzieciństwa. To jest efekt naszego zaprogramowania. Dlatego to jest może i takie bolesne, może i my się boimy tej konfrontacji z tym naszym cieniem, z tymi naszymi plusami, z tymi naszymi minusami, ale to jest bardzo oczyszczające. Wiem, że to dobrze robi. To naprawdę dobrze robi. Bo jesteś wtedy, stojąc przed lustrem, widząc siebie w lustrze, ty widzisz prawdziwego siebie, nie udawanego, tylko widzisz siebie prawdziwego. Kochani, zachęcam Was do spotkania się z samym sobą w cieniach i blaskach. <laughs> A dzisiaj już kończę, bo już jest bardzo ciemno i robi się już powolutku bardzo późno. Kochani, ze światełkiem w ręce, z uśmiechem na twarzy, mimo pory, mimo zmęczenia. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam owocnych poszukiwań i odwagi, odwagi w szukaniu, a potem w wyciąganiu wniosków i w działaniu, żeby żyło Ci się po prostu lżej, żeby Twoje życie było przepełnione światłem, po które tak naprawdę zszedłeś do piwnicy, bo tam w tej piwnicy zawsze jest jakieś jeszcze światełko, które możesz zabrać ze sobą do szczęśliwego i radosnego życia, życia przede wszystkim świadomości. Całuję Was, kochani, bardzo serdecznie i do zobaczenia następnym razem.